Już myślałam, że Radek zabronił ci do mnie przychodzić.
I tak bym go nie posłuchał. Po prostu zarobiony byłem. Może ja otworzę?
Dziękuję. Poradzę sobie. Mam doświadczenie zdobyte podczas samotnych wieczorów.
No wino to dobry towarzysz.
Hmm? Ostatnio mój jedyny. Widujesz się z Radkiem?
Nie, od paru tygodni nie.
No to długo.
No, nagadałem mu kilka razy, że zachował się wobec ciebie jak świnia i się na mnie obraził. No, od tamtej pory nasze kontakty uległy rozluźnieniu. Szkoda, bo lubię go i zależało mi na naszej przyjaźni, ale akurat w tej sprawie jestem w stu procentach po twojej stronie.
Dzięki. Ale najpierw był twoim przyjacielem.
Po tym, jak cię potraktował, ma u mnie wielki minus. Nie dość, że zostawił cię dla innej, to jeszcze twojej najlepszej przyjaciółki. No przecież to jest podwójna zdrada.
No niestety. Kiedy miałam problemy albo jakieś tam kłopoty, to zawsze wypłakiwałam się Uli. No, a teraz nie mam ani męża, ani jej. I kiedy jeżdżę do nich po oliwkę, zawsze to odchorowuję, bo oni mi tego nie ułatwiają. Potrafią się nawet przy mnie całować.
Chamstwo. Wiesz co, dziwne, bo Ula wydawała mi się naprawdę w porządku dziewczyną.
No. Ja jej bezgranicznie ufałam. Przecież jeździła z nami na wakacje. I też nawet zwierzała mi się z tego, co robimy z Radkiem w łóżku. Była dla mnie jak siostra. Mm. Tego było mi trzeba. Widzę, że przez ten romans rozpadła się nie tylko moja przyjaźń z Ulą, ale i także przyjaźń Radka z Michałem. Cieszy mnie, że Michał wszystko to, co się stało, uważa za podłość. To miłe, że do mnie wpadł, bo naprawdę mam dosyć spędzania samotnych wieczorów przed telewizorem.
Kiedy dowiedziałem się, że Radek chce zostawić rodzinę dla Uli, chciałem go powstrzymać, ale był głuchy na wszelkie argumenty i wmawiał sobie, że tak naprawdę nigdy nie kochał Agnieszki. Na zawsze straci w moich oczach i myślę, że no, tej przyjaźni nie da się odbudować.